And all through my coffee break time.
Jedziesz, Lara. Jedziesz do przodu. Wow, a co to za przedziwne urządzenie? U, złoty koń. Nie da się wejść na niego. Mhm. Dobra. Co to jest? Tak nie bardzo wiem, co mam zrobić teraz. Ale może najpierw rozejrzę się tutaj. O, co to? Aha. Czekajcie. Kurwa, zagadka. Teraz będę rozkminiał.
Muszę się tam jakoś dostać.
Dobrze, dostaniesz się. Poczekaj, najpierw tu może zrobimy. Teraz tu szybko. Nie, to jest bez sensu. Czekajcie, muszę tu czekać. Dobra. Patrzymy, jak to się robi. Teraz tutaj. Szybko skakujesz. Teraz tam się otworzy, tak? Jedziesz? Nie, nie jedziesz. What the fuck? Po prostu takie zagadki to mnie zawsze rozpierdalają. Dawaj, zamykaj te okna.
No, muszę dobrze wymierzyć łom.
Jest! Nareszcie po 28 czy 9 próbach. Tak jest, udało ci się skoczyć na to gówno. Już miałem wątpliwości, czy mi się w ogóle uda przejść tę misję. Ja pierdolę. To była tragedia.
Czy to była część większego kompleksu ruin?
Na pewno. To wszystko wygląda jak jedna wielka ruina. Mamy tu coś do znalezienia. Tutaj nic. Dobra. Idziemy w drugą stronę. Co to? Skrzynia. Wow. O, tak. Grobowiec splądrowany. Sala przejścia ukończona. O, odblokowałem broń. Części do broni. Dobra. A jak mam stąd wyjść? Tą samą drogą? Trochę bez sens, nie? Mamy linę. Wow. Opis. Jedna umiejętność. Okej. Przetrwanie. Łowcy. Walka może to. Mam poblokowane wszystko. Łowcy. Też poblokowane. Co to jest? Odzyskiwanie strzał albo sztuka przetrwania. Dobra, bierzemy to. Dodatkowe doświadczenie. Punkty doświadczenia. Gratuluję. Odblokowano nowy poziom umiejętności. Lara zacznie wykorzystywać czekan w walce. Y, aby... Nie, Y, gdy jesteś w pobliżu wroga, by uderzyć czekanem. Traf kilka razy, a oszołomi przeciwnika. Kilka razy? Myślałem, że wbije w głowę ten czekan.
No fajnie, tylko że teraz nie mogę tego. Walka. Mistrz czekana. No właśnie, teraz nie mogę tego wziąć, nie? Nie. Ze sprzętu. Do łuku nic. Tutaj do czekana też nic. Do pepeszki może coś weźmiemy. Co to jest? Przyspiesza przeładowanie albo zwiększa szybkostrzelność. Dobra, weźmiemy to droższe, to później będzie łatwiej nazbierać na to tańsze. Powiem. Nie ma siana już. Dobra. Wracamy z powrotem. W sumie mogłem jakąś szybką podróż chyba zrobić, nie? Ale nie wiem, gdzie bym wylądował. To ten grobowiec jeden ominąłem właśnie, był też jakiś. Ale już tam się nie chcę wracać. Idziesz, idziesz. Mapa. Jestem tu, grobowiec jest tu. Tu są jakieś skrzynki. Jakieś pierdoły. Dobra. Dotrzyj do sygnału dymnego. Dobra, jedziemy z tym koksem. Wow. Tak jest lepiej niż do góry nogami. 5 z 10, jeszcze 5. O ja. Dobra, zgaś to, zgaś to. Kurczę, może tam się wybiorę. Wiem, że to nie jest tutaj główny cel, ten sygnał, a może jest i główny. Nie wiem, czy właśnie tędy mam iść, czy nie. A, tam mogę wejść z powrotem. Po tej skalce, czy co to jest? O, skrzynka. Co to jest tam? Jajka jakieś? U, ja bym tam chciał wejść.
Nie, nie mogę. O, o. Tam mogę skoczyć? Czy jestem odcięty teraz? A tam mogę skoczyć chyba. Ło, jest. O, tu mamy pomnik. Statuę. Nie wiem, co to jest. Czegoś tam, pomnik czegoś. Kurde, w ogóle poszedłem gdzieś nie w tą stronę chyba, co trzeba. Dobra, zgaś, zgaś. Nie, no łuk chcę. Okej. Juhu. Jak ja tam mogę wejść teraz na te jajka? Tam mogę skoczyć? Kurde. Nie, tędy nie skoczę. O, tędy. Dobra, właśnie.
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata.
Takie cuda. Dobra. Bo tu po jajka, że przyszedł. O, to chcę. O, wyzwanie? Następne. Kurde, a jak mam wejść teraz tam? O, dobra.
Ach, muszę się tam dostać.
Dobra, dasz radę. Ale trzęsie, ja pierdzielę. Coś mi się wydaje, że mnie to zrzuci stąd. <clears throat> Taki wiatr. Bo zaraz coś pęknie. O, czemu? Czemu tak zawsze musi być? No idziesz. Szybciej, dziewczyno. Szybciej. Ej. Dobrze jest. Dawaj do góry. No, dałaś radę. Wiedziałem, że nie zginiesz.
Kapitanie Jessop! Gdzie on się podział?
Kapitanie. Co to jest? Co mi to daje? To podpalenie tego? Nie wiem.
Plecak jest, nie? I nic więcej. Może nie widzę, nie, no nie ma nic więcej. Spadachron. O, coś tam jest.
Hej, Laro, Rod powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady Sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj. Na pewno tylko sobie zwiedza.
Królik! O, wściekły królik.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Wściekłe króliki. W ogóle jakie dziwne te króliki. Nie? Hi, hi, hi. Będzie na obiad królik. O, mamy obóz. Jakże miło. Nowy obóz. To ja lubię. Szczury biegają, ale to nic. Ale mamy obóz. Nie stać nas na nic więcej. Niestety. Trzeba będzie iść tam, gdzieś dalej. Nie wiem, tam czy tam. Zaraz zobaczymy.